Wisła Kraków wręcz perfekcyjnie rozpoczęła ten sezon. W swoim czwartym sezonie po spadku z Ekstraklasy Biała Gwiazda po czterech meczach ma cztery zwycięstwa, średnio strzela cztery bramki na mecz i ma komplet punktów. Wisła na razie zamiata w pierwszej lidze i wydaje się, że to będzie sezon, w którym nareszcie wywalczy upragniony awans. Ostatni raz Wisła zaczęła sezon od serii czterech zwycięstw w 2009 roku, 16 lat temu, i wówczas została wicemistrzem Polski. Teraz Biała Gwiazda dominuje swoich rywali na zapleczu Ekstraklasy. Taki transfer Erthalera okazał się być strzałem w dziesiątkę. Austriak ma już na koncie dwa gole i dwie asysty. Jest kluczowym punktem zespołu. Nie ma przypadku w tym, że gdy weźmiemy pod lupę trzy najwyższe poziomy rozgrywkowe w ligach na całym świecie, oczywiście tych grających systemem jesień-wiosna, najlepszym strzelcem jest Angel Rodado, a najlepszym asystentem Maciej Kuziemka. Swoją drogą 19-latek wdarł się przebojem do wyjściowego składu. W całym poprzednim sezonie rozegrał zaledwie 87 minut, a teraz trudno wyobrazić sobie Wisłę bez niego w składzie. W minionym sezonie komplet punktów po czterech kolejkach miała Termalica. Wówczas skończyło się awansem. Czy podobnie będzie z Wisłą? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.